ULTIMEA Nova C40 to projektor, który ma szansę stać się ciekawym wyborem w kategorii urządzeń do domowego kina. Na rynku, gdzie w podobnej cenie znajdziemy m.in. Wanbo Mozart 1, ten model wyróżnia się paroma interesującymi funkcjami, które mogą przyciągnąć uwagę. Z natywną rozdzielczością Full HD, obsługą 4K, dźwiękiem Dolby Audio i Android TV 11.0, projektor oferuje pełen pakiet rozrywki. Ale czy w codziennym użytkowaniu faktycznie dostarcza to, czego oczekujemy od domowego centrum multimedialnego? Sprawdźmy, co tak naprawdę potrafi i czy jest wart swojej ceny. Po otwarciu pudełka w środku znajdziemy sam projektor, który już na pierwszy rzut oka robi dobre wrażenie dzięki solidnej i nowoczesnej konstrukcji. Oprócz projektora w zestawie znajduje się pilot zdalnego sterowania, baterię trzeba dokupić osobno, kabel HDMI, kabel zasilający, instrukcja obsługi oraz karta gwarancyjna. Wszystko jest starannie ułożone i dobrze zabezpieczone, dzięki czemu mamy pewność, że sprzęt dotrze w nienaruszonym stanie. Może zacznijmy od pilota, który jest prosty i intuicyjny. Jest dość lekki, dobrze leży w dłoni i ma wygodnie rozmieszczone przyciski, które pozwalają na szybki dostęp do najważniejszych funkcji. W centralnej części znajduje się klasyczny okrągły przycisk nawigacyjny, otoczony przyciskami funkcyjnymi. Pilot posiada dedykowane przyciski do szybkiego uruchamiania aplikacji, takich jak Netflix, co jest przydatne, gdy chcemy od razu przejść do ulubionych treści. Są też standardowe przyciski do regulacji głośności czy ostrości, ustawień obrazu oraz obsługi funkcji Smart TV, dzięki którym łatwo przełączymy się między różnymi aplikacjami. Z dodatkowych funkcji warto wspomnieć o wsparciu dla sterowania głosowego, co może być wygodne, jeśli nie chcemy za każdym razem klikać przez wszystkie menu. Ogólnie pilot jest prosty w obsłudze, bez zbędnych fajerwerków, co pozwala skupić się na oglądaniu, a nie na szukaniu odpowiednich przycisków. ULTIMEA Nova C40 jest zbudowany z wysokiej jakości materiałów, co widać i czuć od razu po wyjęciu z pudełka. Projektor ma solidną obudowę z matowego tworzywa sztucznego, które nie tylko dobrze się prezentuje, ale też jest odporne na zarysowanie i odciski palców. Wykończenie jest minimalistyczne, a cała konstrukcja sprawia wrażenie dobrze spasowanej, nic nie trzeszczy ani nie wydaje się luźne, co daje poczucie trwałości. Pod względem wejść projektor oferuje wszystko, czego można oczekiwać w tej klasie. HDMI 2.0 z obsługą ARC, USB 2.0, AV oraz AUX. Portów nie jest za wiele, ale te w zupełności wystarczą. Jest tu też dwuzakresowy Wi-Fi i Bluetooth 5.3, co dodatkowo zwiększa możliwości łączności, szczególnie dla osób, które planują korzystać z bezprzewodowego przesyłania dźwięku lub obrazu. Projektor wyposażony jest w zintegrowaną podstawkę, która pozwala na regulację kąta projekcji. Dzięki temu łatwo ustawić go zarówno do projekcji na ścianie, jak i na suficie, co jest dużym ułatwieniem przy domowych seansach. Podstawka jest stabilna i dobrze przemyślana, co pomaga w szybkim dostosowaniu pozycji urządzenia bez potrzeby używania dodatkowych stojaków. Za tą podstawkę należy się spory plus dla tego projektora. Jeśli chodzi o jakość obrazu w projektorze ULTIMEA Nova C40, to choć nie mam profesjonalnego sprzętu do dokładnego pomiaru parametrów, mogę podzielić się swoimi wrażeniami.
Obraz, który wyświetla ten projektor, jest naprawdę imponujący, zwłaszcza biorąc pod uwagę jego wielkość i łatwość uzyskania dużego ekranu z krótkiego dystansu. Z odległości nieco ponad 3 metrów udało mi się osiągnąć ekran o przekątnej około 120 cali, co zdecydowanie robi wrażenie w domowych warunkach, szczególnie jeśli szukamy efektu kinowego. Ku mojemu zaskoczeniu, nawet przy tak dużym obrazie ostrość pozostawała bardzo dobra na całej powierzchni projekcji. Często w projektorach tej klasy zdarza się, że krawędzie czy rogi tracą na wyrazistości, ale tutaj jakość była spójna i ostra również na bokach i narożnikach ekranu. To znaczący plus, bo pozwala w pełni cieszyć się całym kadrem bez żadnych rozmyć, które mogłyby odwracać uwagę od oglądanych treści. Projektor oferuje jasność na poziomie 600 ANSI lumenów. Czy faktycznie tyle ma? Trudno to ocenić bez specjalistycznego sprzętu, ale muszę przyznać, że sprawdza się bardzo dobrze w ciemnych lub przyciemnionych pomieszczeniach, dostarczając ostry i wyrazisty obraz. Kolory są żywe, a kontrast odpowiedni, co przekłada się na przyjemne wrażenia wizualne. Jednak przy umiarkowanym świetle dziennym jasność może okazać się niewystarczająca. Zwłaszcza w ciemniejszych partiach obrazu można dostrzec pewne zniekształcenia, co nieco zmniejsza szczegółowość. Dla pełnych wrażeń podczas oglądania filmów czy grania zdecydowanie polecam używać go w zacienionym pokoju, gdzie jakość obrazu jest najlepiej widoczna, a efekt kinowy jest w pełni odczuwalny. Projektor naprawdę błyszczy, jeśli chodzi o automatyczne funkcje regulacji i trzeba przyznać, że producent zasługuje na pochwałę za to, jak dobrze te funkcje działają. W przeciwieństwie do modeli Wanbo, nawet tych droższych, które czasem miewały problemy z poprawnym ustawieniem trapezu, idealną ostrością czy dokładnym wyśrodkowaniem obrazu pod kątem, tutaj projektor wykonuje te zadania błyskawicznie i z dużą precyzją. ULTIMEA Nova C40 wyposażony jest w system automatycznego ustawiania ostrości i sześciokierunkowej korekcji trapezu, który działa w 2 sekundy. Testując ten projektor, byłem pozytywnie zaskoczony szybkością i dokładnością, z jaką działa autofokus oraz korekcja trapezu, nawet gdy projektor ustawiony jest pod różnymi kątami. Dzięki temu ustawienie obrazu zajmuje dosłownie chwilę, bez konieczności ręcznego dostosowywania, co jest świetnym rozwiązaniem do szybkiego uruchomienia domowego seansu. Projektor oferuje również funkcję powiększenia w zakresie od 50 do 100%, co daje sporo swobody przy ustawianiu wielkości obrazu. Można z łatwością dostosować go do przestrzeni bez konieczności przesuwania projektora. Wszystkie te automatyczne funkcje sprawiają, że obsługa jest naprawdę wygodna, a ustawienie idealnego obrazu to kwestia dosłownie paru sekund. Oczywiście wszystkie te automatyczne funkcje możemy wyłączyć i dostosować je ręcznie. W projektorze znajdziemy system Android TV 11.0, który znacznie podnosi jego funkcjonalność jako urządzenia multimedialnego. Dzięki oficjalnemu wsparciu dla Android TV mamy dostęp do pełnego katalogu aplikacji, takich jak Netflix, HBO Max, Disney Plus, Prime Video i wielu innych. Oznacza to, że projektor działa praktycznie jak Smart TV, a więc nie ma potrzeby podłączania dodatkowych urządzeń, by cieszyć się streamingiem na dużym ekranie. Same aplikacje uruchamiają się szybko, a ich działanie jest płynne, co oznacza, że nie musimy czekać długo na załadowanie się ulubionych treści. Android TV 11.0 jest zoptymalizowany pod kątem multimediów, więc nawigacja po interfejsie i przełączanie między aplikacjami są intuicyjne, bezproblemowe. W ustawieniach znajdziemy jeszcze zestaw predefiniowanych ustawień obrazu, które można szybko wybrać w zależności od preferencji lub rodzaju oglądanej treści. Dla bardziej wymagających użytkowników dostępna jest opcja ręcznej regulacji parametrów obrazu, co pozwala na dopasowanie jasności, kontrastu czy nasycenia kolorów do indywidualnych upodobań. Podobnie projektor oferuje również ustawienia dźwięku, które można dostosować, aby uzyskać najlepsze wrażenia audio. Dzięki tym opcjom możemy cieszyć się obrazem i dźwiękiem w takiej konfiguracji, jaka najlepiej odpowiada naszym potrzebom. Projektor oferuje również ciekawy tryb towarzysza, który pozwala na ustawienie predefiniowanego tła, idealnego do stworzenia przyjemnej atmosfery w tle, np. w trakcie spotkań towarzyskich czy relaksu. Co więcej, mamy tu opcję wyłączenia samego ekranu i korzystania jedynie z wbudowanych głośników. Dzięki temu projektor może służyć jako odtwarzacz muzyki lub audiobooków. Jeśli chodzi o głośniki, to projektor jest wyposażony w dwa wbudowane głośniki o mocy 5 W każdy, wspierane technologią Dolby Audio, co daje całkiem przyzwoite wrażenia dźwiękowe. Jakość dźwięku jest zaskakująco dobra jak na projektor. Głośniki radzą sobie z pełnym zakresem tonów, a dialogi są wyraźne, co sprawia, że dźwięk jest przyjemny i dobrze słyszalny w małych pomieszczeniach.
Put down the Dimensionator, Nefarious!
Put down the Dimensionator. Yeah, right. Today you will see what losing feels like. Spoiler, it's exhausting. As soon as I figure out these stupid coordinates.
Głośność również nie sprawia problemu. W standardowych warunkach wystarcza, by dobrze nagłośnić pokój o średniej wielkości bez konieczności korzystania z dodatkowego sprzętu. Pod względem nagrzewania wypada bardzo dobrze. Podczas dłuższych sesji użytkowania średnia temperatura projektora utrzymuje się poniżej 40 stopni Celsjusza. Dzięki dobrze zaprojektowanemu systemowi chłodzenia projektor nie przegrzewa się, co przekłada się na stabilną pracę i dłuższą żywotność urządzenia. Jeśli chodzi o głośność, projektor generuje hałas na poziomie około 40 dB, co jest stosunkowo niskim wynikiem w tej kategorii sprzętu. Przy normalnym użytkowaniu, szczególnie podczas oglądania filmów czy grania, dźwięk wentylatora jest praktycznie niezauważalny i nie przeszkadza w odbiorze treści. Projektor działa cicho, co sprawia, że idealnie sprawdzi się w domowych warunkach, nie zakłócając komfortu seansu nawet w bardziej cichych momentach. ULTIMEA Nova C40 to projektor, który w cenie około 1150 zł naprawdę pozytywnie zaskakuje.
Jego jakość obrazu z równomiernie rozłożoną ostrością i szczegółowością na całym ekranie zapewnia doskonałe wrażenia wizualne nawet przy dużych rozmiarach obrazu, a wygodne funkcje, takie jak automatyczna regulacja ostrości i trapezu, które działają wyśmienicie, wyróżniają go w tej półce cenowej. Obsługa Android TV 11.0 sprawia, że mamy dostęp do pełnej gamy aplikacji, a dodatkowe opcje personalizacji obrazu i dźwięku pozwalają dopasować projektor do indywidualnych potrzeb. To świetny wybór dla każdego, kto chce stworzyć domowe kino z wysokiej jakości projektorem. Link do urządzenia wraz z kuponem znajdziecie w opisie pod filmem. Dzięki za oglądanie.